Urbex jest rzeczą niebezpieczną, twórca nie zaleca naśladowania czynności.
Cześć widzowie, jestem Szym W dwa tysiące dwanaście. To jest jeden z urbexów na moim kanale. Dzisiaj będziemy y, no, nagrywać i zwiedzać ten oto budynek. Jest to jedna z części koszar wojskowych, jak pewnie pamiętacie z serii siedem dni Urbex, więc to jest właśnie fajne. I tak, jak, jak widzieliście na innym na odcinku serii siedem dni Urbex, to tutaj są napisy, prawdopodobnie podpisali się żołnierze, na przykład Krosno albo tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci rok, to właśnie na przełomie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, tysiąc osiemset, to właśnie te koszary funkcjonowały i tu normalnie wszystko było. Teraz stoi to opuszczone i my dzisiaj to zwiedzimy. Bo w serii siedem dni Urbex właśnie brakło czasu na, brakło no, odcinków na właśnie zwiedzenie tego. Więc będą to normalne odcinki z właśnie urbexu, bo zostało tu ba-, bardzo dużo budynków do obejrzenia. I tak, tu mamy gniazdo. Tam, za tymi drzwiami jest druga część, do której przejdziemy od y, tyłu, ponieważ za tymi drzwiami jest zamurowane cegłami. Tak samo jak jest tam, tylko tam już nie ma drzwi. I to jest właśnie tutaj zamurowane i więc po prostu będziemy musieli wejść od drugiej strony, bo od drugiej strony jest wejście. I też zaraz pójdziemy sobie na górę zobaczyć. I tu są jeszcze takie wystające z dachu, ze ściany, pręty takie można to nazwać. No i tutaj widzicie też jest zamurowane przejście, więc będziemy musieli wejść po prostu od tyłu. Widzowie, teraz przechodzimy na górne piętro. Jak widzicie, schody nie są za dobrze zachowane. I jak tutaj wszystko się trochę już wali, jak przejście będzie może trudne, ale udało się. I widzę, że tu już będzie łatwiej, bo są większe stopnie, ale o, udało nam się tu wejść. Tylko tu mamy takie trochę zawalający się sufit. Najpierw wejdziemy na strych, bo są tu bardzo wygodniejsze schody, można tak powiedzieć. I tak, tu mamy takie okno. I zobaczcie ten niesamowity strych, w którym te pajęczyny przez kilka lat się tworzyły. Bardzo mnie to dziwi.
Tu mamy też takie okrągłe okno. Może była tu kiedyś szyba, nie wiemy, ale widzimy z tego resztę budynku z koszarów wojskowych. Przechodzimy teraz właśnie na... Byliśmy na parterze, byliśmy na strychu. Przechodzimy na pierwsze piętro, czyli tutaj. I tu są właśnie takie y, pokoje. Musimy też uważać, żeby nam się sufit nie zawalił na głowę, bo może być to niebezpieczne. To tu mamy jakąś starą część jakiegoś alarmu, coś takiego. Tu też mamy taki pokój. I tu również z takimi kratami w górnej części okna, a tam, znaczy nie okna, tylko no jakby drzwi. A tu widzowie mamy, jak widzicie, zawalony już dach, wszystko się, sufit, tam na górze właśnie strych. I to wszystko się tu zarwało. Tam mamy drugą część koszar, gdzie właśnie nie część koszar, tylko część tego budynku. Tam przez okna widzicie resztę koszar. A to są takie pokoje, tylko tu już to się zarywa. Więc takie to jest trochę niebezpieczne, no ale... I tak. Tu... Ale też buty ubrudziłem. No, o, tu mamy też taki pokój, no ale te belki są mocne, ale tu już się widzę, że rwie. Tu mamy balkon. Jak był w innych budynkach, tylko no on w każdej chwili może runąć. Tak samo jak cały budynek, więc jeśli jak się wiecie, gdzie to jest, chcecie sobie to nagrać, to teraz jest najlepsza pora. Wiosna, więc... Widzowie, jesteśmy w części, gdzie mamy jeszcze takie stare drzwi. I to jest ta część, która była zamurowana, gdzie nie można było wejść, ale chyba jest jeszcze jakaś kolejna część, bo tu nie widzę tych zamurowanych drzwi. Mamy taką lampę właśnie zachowaną jeszcze już oczywiście bez żarówki, nie, żarówka jeszcze jest, ale nawet gdyby się nie wywaliła, to prądu tu podłączonego pewnie nie ma. A jak widzicie, tam są kamery. Po drugiej stronie, na terenie szkoły, jest to też teren koszar, ale taki następny. Przechodzimy do dalszej części tego budynku. Znaleźliśmy część budynku, która była zamurowana. Tu jest do wejście. Jak widzicie, tu już sytuacja wygląda trochę lepiej.
Tu już oczywiście nie ma podłogi, ale mamy piec kaflowy zachowany, naprawdę bardzo fajnie. Taki piec jeszcze zobaczyć. Tu już jak widzicie podłoga się sypie. No ale jest też fajne jeszcze to zobaczyć, jak to jeszcze istnieje i jest. I widzowie, to jest koniec tego odcinka. Ja się z wami żegnam. To były część koszar wojskowych. I pa pa!